Hejka kochani, witam Was w dzisiejszym filmie, który jest naprawdę dla mnie bardzo ważny. Chciałam Wam przede wszystkim dzisiaj podziękować za to, że na moim kanale wybiło już 1000 subskrypcji. Naprawdę jestem pod ogromnym wrażeniem, że moje filmiki mają tak pozytywny odbiór wśród Was i naprawdę lubicie mnie oglądać. Jestem tym faktem naprawdę wzruszona, że to tak szybko się stało, że już tyle Was na moim kanale jest. I po prostu chciałabym każdego z Was przytulić, ale wiem, że nie dam rady, więc tak symbolicznie Was przytulę. <laughs> Dziękuję Wam serdecznie za to, że jesteście, za każdy miły komentarz pod filmem, za każdą łapkę w górę, za wszystko po prostu, za to, że Was mam. Naprawdę cieszę się z tego powodu. No i mam nadzieję, że będzie Was dalej tak przybywać. Z okazji 1000 widzów organizuję dla Was takie mini rozdanie. Kupiłam 4 kartki świąteczne, jako że zbliżają się święta. Powędrują one do 4 osób, wystarczy, że zaobserwujecie mnie na Instagramie. Nick do niego znajdziecie w opisie i napiszecie w komentarzu gotowe, swój nick z Instagrama oraz e-mail, żebym mogła się jakoś do Was potem zgłosić, do osób, które wygrają. Ten konkurs będzie trwał do któregoś tam grudnia, jeszcze nie wiem dokładnie do którego. Wszystko znajdziecie w opisie, wszystko tam napiszę, regulamin tego mini rozdania. Mam nadzieję, że weźmiecie w nim udział, jest to taki mini upominek ode mnie, oczywiście życzenia będą tutaj własnoręcznie przeze mnie napisane. No i to by było na tyle w dzisiejszym filmiku. Chciałam właśnie jeszcze raz Wam za wszystko serdecznie podziękować, za to, że Was mam. To był taki krótki właśnie informacyjny. Mam nadzieję, że weźmiecie udział w tym rozdaniu. No i widzimy się w kolejnym filmiku, kochani. Pa, pa!